Wojak Boxing Night w Rzeszowie. Mam przyjemność rozmawiać ze znakomitym ekspertem Andrzejem Kostyrą. Witam, panie Andrzeju.
Witam serdecznie.
Panie Andrzeju, jesteśmy po gali. Jak się podobała dzisiejsza gala, poziom sportowy walki?
Myślałem, że będzie lepszy. Niezła walka w wykonaniu Kołodzieja, dobry pojedynek Głowackiego, no ale niestety bardzo słaba walka główna wieczoru. Bidenko zachował się absolutnie nieprofesjonalnie. W moim odczuciu on ukrył jakąś kontuzję. Pokazywał, że zwichnęła mu się noga. Na powtórkach tego nie było widać. No jeżeli facet przyjeżdża na galę i nie ma butów sportowych, trzeba mu kupić buty, no to świadczy o tym, że jest niepoważny. To jest cień znakomitego sportowca, no bo przecież on naprawdę był wybitnym bokserem w pierwszych 28 walkach, 26 zwycięstw, w czwartym pojedynku walczył z Wałujewem, no ale tutaj to jest kompromitacja.
Właśnie, hala na Podpromiu pełna, wszyscy przyszli na Artura Szpilkę. Praktycznie jedna runda, kontuzja, możliwe, że to było symulowane, gwizdy. Kogo widziałby pan następnego rywala Artura Szpilki?
O, no to już zależy od promotorów. Szpilka chciałby jakichś najtrudniejszych, ale no muszą to umiejętnie dawkować. Ja powiedziałem w komentarzu, że niektórzy już chcą Szpilce stawiać pomnik. Twierdzą, że jest mistrzem świata już prawie, no ale tych, którzy, rzeźbiarzy, którzy stawiają pomnik, trzeba by było wysłać na piwo. No, jeszcze Artur musi się trochę pouczyć, musi stoczyć kilka walk. Jeżeli on będzie, miejmy nadzieję, gotowy do pojedynku o Mistrzostwo Świata, ale na razie jeszcze nie przeszedł żadnej takiej próby ognia. No, ja myślałem, że tutaj będzie ciekawsza walka, że tu będzie ciężka próba. No niestety z winy Bidenki nie doszło do niej.
Dzisiaj na trybunach Krzysztof Zimnoch. Jak pan widzi pojedynek Szpilka-Zimnoch?
No, sam jestem ciekawy, jak to będzie. Tutaj może decydować psychika. No, boksersko na pewno Zimnoch nie jest gorszy, ale jak wytrzyma pojedynek psychicznie? Obaj bardzo tego chcą i mam nadzieję, że dojdzie do tej walki już pod koniec tego roku. No, na to się zanosi, na to czekają wszyscy kibice bokserscy i mam nadzieję, że się doczekają.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję.